W tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku przy finansowym wsparciu miasta i powiatu oraz ze składek członków Bractwa Strzeleckiego i mieszkańców rozpoczęto budowę nowej strzelnicy w lesie miejskim przy drodze do Rozóg. Nowo wybudowana strzelnica posiadała szesnaście stanowisk strzeleckich. W tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku wzniesiono dla Bractwa Strzeleckiego drewniany budynek. Znajdował się w nim bar zaopatrzony w wodę ułatwiającą celowanie oraz pomieszczenie do czyszczenia broni. Następnie wzniesiono jeszcze jeden, tym razem murowany dom strzelecki. Restaurację prowadził w nim Artur Maryński. Wzniesiono też pawilon muzyczny oraz założono ogród. Nowa strzelnica szybko stała się miejscem licznych uroczystości. Chętnie ją odwiedzali zarówno mieszkańcy miasta, jak i żołnierze szczycieńskiego batalionu. szesnastego lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku do mieszkańców powiatu szczycieńskiego przemawiał na placu przed domem strzeleckim Adolf Hitler.
Zgłębiając historię hotelu Leśna, nie sposób nie wspomnieć o Norbercie Zurbrüggenie. Ten zachwycony Mazurami wieloletni właściciel hotelu swoją sympatię do Szczytna opisuje tak. Ze Szczytnem jestem związany od wielu lat. Poznałem tu mnóstwo ciekawych i interesujących ludzi. Poznałem polskie obyczaje, tradycje, polską kulturę. Spotkały mnie tu również problemy i rozczarowania, ale to poszło w zapomnienie. Spędziłem tu wiele lat, dlatego Szczytno pozostanie na zawsze częścią mojego życia. Mieszkając w Niemczech, dużo słyszałem o cudownych Mazurach, więc postanowiłem sam przekonać się o jego urokach i udałem się na urlop do Szczytna. Potwierdziły się słuchy o Mazurach, że to cud natury. Będąc w Szczytnie taksówkarz, pan Horst Golis opowiedział mi, że jest na sprzedaż obiekt hotelowy. Zawiózł mnie tam, a ja od razu podjąłem decyzję. Tak, chcę kupić ten hotel. I tak się zaczęła moja historia. Właścicielem obiektu byłem w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty do dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Jako obywatel Niemiec nie mogłem kupić obiektu jako osoba prywatna. W Szczytnie istniała wtedy firma Turimpex. Zapoznałem się z jej właścicielem i postanowiliśmy założyć wspólną firmę pod nazwą Turimpex West, co umożliwiło kupno hotelu. Odbudowa hotelu była bardzo ciężka i trudna. W Polsce brakowało wszystkiego. Materiałów, wyposażenia hotelowego, glazura i terakota przywożona była tirami z Włoch. Armatura łazienkowa, materace, serwisy śniadaniowe, obiadowe, nawet sztućce i wiele innych rzeczy przywożone było tirami z Niemiec. Początkowo był to ciężki okres, były i upadki, i wzloty. Bardzo miło wspominam tu byłego burmistrza miasta Szczytno, pana Pawła Bielinowicza, z którym miałem bardzo dobrą współpracę. Pan Bielinowicz służył pomocą, wspierał i udzielał porad. Wspólnymi siłami i dużym zasobem finansowym powstał piękny, wyjątkowy i jedyny w swoim rodzaju hotel Leśna, w który włożyłem również wiele serca. Optymistyczne podejście, wytrwałość i chęć dzielenia oraz stworzenia czegoś wyjątkowego napędzały mnie i osiągnąłem upragniony cel. Do dziewięćdziesiątego ósmego roku prowadziłem hotel i restaurację, angażując dyrektorów, kierowniczkę i trzydziestoosobowy personel, który był regularnie szkolony i który bardzo miło wspominam do dnia dzisiejszego. Standard hotelu był wtedy bardzo wysoki.
Hotel Leśna odwiedziło w swoim czasie wielu przeróżnych gości. Ambasadorzy z różnych państw, ambasador Japonii pozostał mi w pamięci. Był bardzo zachwycony lasem wkoło hotelu, pięknym położeniem. Przedstawiciele władz, politycy, między innymi Włodzimierz Cimoszewicz, muzycy, trubadurzy, Maryla Rodowicz i wielu, wielu innych. Odbywały się konferencje firm Marlboro, Mercedes, Kraft. W każdą sobotę były organizowane dancingi z muzyką live. Do tej pory z uśmiechem na twarzy przypominam sobie piosenkę Ore Ore Shabadabada Amore. Goście byli tak bardzo roztańczeni, że cała podłoga drżała od tego tańca. Organizowane były również Andrzejki, Sylwester, wesela, jak również bale myśliwskie. Swój czas w hotelu Leśna wspominam z wielkim sentymentem, nostalgią i łezką wokół. Nie zawsze było lekko. Był czas trudny, ciężki, wiele prac organizacyjnych, zmieniające się w szybkim tempie przepisy, nowe ustawy. Czasem nachodziła chęć rezygnacji. Jednak przez wszystkie lata miałem dobrą współpracę z Urzędem Miasta, Urzędem Skarbowym, Sanepidem i z innymi urzędami. Opłaty zawsze były robione na czas, nie było żadnych zaległości. I to jest bardzo ważne przy działalności. Dobra współpraca z innymi instytucjami. Najpiękniejszym i najwspanialszym przeżyciem i wydarzeniem, jakie spotkało mnie w Szczytnie w hotelu Leśna, było spotkanie cudownej kobiety, Ewy, którą pokochałem i poślubiłem. Przyjęcie weselne odbyło się oczywiście w Leśnej. Do dziś jesteśmy małżeństwem. Wzajemna miłość, wiara, zaufanie i uzupełnianie się nawzajem przezwycięża wszystkie troski i zmartwienia. Wspólnymi siłami osiągnie się wiele. Dla tej miłości warto było znosić niepowodzenia i trudności. Od dziewięćdziesiątego ósmego roku hotel został wydzierżawiony.
W ogóle do Leśnej trafiłam w dziewięćdziesiątym piątym roku. E, ogłaszała się, właściciel ogłaszał, że potrzebuje e, głównej księgowej. No i przyjechałam i, i zostałam już od wtedy. E, w dwa tysiące pierwszym roku, pierwszego września, e, przeły-, przejęłyśmy e, w dzierżawę ten hotel. E, jeszcze z dwiema koleżankami, e, które również tutaj pracowały. Jedna na recepcji, jedna w kuchni, więc miałyśmy fajny układ, bo ja dokumentację prowadziłam, a one znały się ze strony kuchni i recepcji. Prowadziłyśmy to do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i właściwie to byśmy prowadziły to jeszcze dłużej, tylko przeszkodził nam COVID. Pracowałyśmy wszystkie trzy u właściciela, Norberta Zurbrüggena, i on y, zgodził się, y, żebyśmy wzię-, wzięły to w dzierżawę, bo uznał, że to fajny układ, że we trzy na pewno sobie poradzimy, mm, że każda tam na czymś się zna. No i tak się stało. Prowadziłyśmy to, y, około, y, prawie dwadzieścia lat i, i radziłyśmy sobie naprawdę dobrze. Pozyskiwałyśmy klientów. Y, w czasie, kiedy, y, na początku wzięłyśmy w dwa tysiące drugim roku, trzecim, chyba do piątego roku miałyśmy grupy niemieckie, które dały nam możliwość zarobienia na czynsz dzierżawny. I powoli rozwijałyśmy tutaj, inwestowałyśmy trochę i właściciel nam pomagał w inwestowaniu. Były trudności różne. W latach dwa tysiące trzecim, czwartym były ciężkie czasy. Nie było jeszcze wesel, jakoś to tak ruszyło dopiero w dwa tysiące chyba szóstym. Nie było wesel, ludzie jakby mniej się bawili. Dużo, dużo pomogło nam najbardziej bankiety różne z, z Wyższej Szkoły Policji.
Dawały nam duże przychody. Poza tym no jest to obiekt już yy, wyeksploatowany, więc ciągle coś tam trzeba było inwestować, a to rura, a to yy, coś się zniszczyło, a to piec, a to kuchnia, więc to były takie problemy największe chyba, gdzie trzeba było inwestować i to przy pomocy właściciela, który, bo to nie było nasze, więc właściciel nam jak gdyby w ramach dzierżawy pomagał to finansować. Przypominam sobie w ostatnim czasie chyba panią Dowbor, która robiła w Szczytnie Nowy Dom. Z nią mam fajne zdjęcia. Była bardzo zadowolona ze śniadań, z atmosfery, jaką tutaj tworzymy. Był również pan Boczek, <laughs> tak zwany, to tak się potocznie z serialów nazywał. Dużo aktorów było. Była również Chmielińska z O N A kiedyś jeszcze, więc też oni tutaj śpiewali, w domku mieszkali kilka dni tu, tworzyli utwory różne. Był również pan z zespołu Czesiek. Też tutaj na restauracji nawet siedzieliśmy i oni właśnie wymyślali jakieś tam scenariusze na, na, na piosenki. Nie robił nam właściciel trudności żadnych. Rozumiał, że to COVID i nie damy rady jednak tego dalej prowadzić, ale bardzo chciał, żebym nawet ja sama to przejęła, ponieważ znam od strony księgowości, wiedziałam i, i nadal pracowałam dla niego, prowadziłam jemu jako w spółce księgowość i swoją też tutaj yy, prowadziłam. Więc yy, najpierw próbował namówić mnie, potem wpadł na taki pomysł, że oni to będą prowadzili z odległości przeze mnie. Ja to będę prowadziła, ale oni będą dbali o finanse i żeby to było. Ale jakoś odradzałam im to, że to, to nie damy rady po prostu w czasie tej pandemii tego y, ogarnąć, żeby były przychody, żeby, y, żeby jakoś działać.
I bardzo długo zwlekał z ogłoszeniem na sprzedaż. I chyba dopiero wiosną dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, maj, czerwiec, postanowił, że ogłosi to na sprzedaż. Ale zwlekał, dla, dla niego to było mm, takie sentymentalne, ta Leśna, i wzruszał się bardzo. I uważał, że jeśli tylko ogłosi, to od razu to sprzeda. Bo myślał, że to jest naprawdę obiekt taki, taka perełka Mazur i że uda mu się to bardzo szybko sprzedać i będzie dalej to funkcjonowało. Ale jednak tak się nie stało.
Rozmowy z poprzednim właścicielem tego miejsca, panem Zurbrüggenem, rozpocząłem w kwietniu tego roku. Negocjacje zajęły pewien czas, bo sfinalizowaliśmy tę transakcję dopiero we wrześniu. Jeżeli dobrze pamiętam, to był to chyba jedenastego września. W zasadzie jest to kawałek historii naszego miasta. Jest to obiekt położony w bardzo malowniczym miejscu. Przede wszystkim zależało mi na tym, żeby nie został zmarnowany. Bolało mnie to, że obserwowałem przez kilka lat degradację tego miejsca. Budynek po prostu niszczał. Tak, na, w ostatnim roku wyłączono nawet ogrzewanie i ostatnią zimę przetrwał bez, bez tego grzania, więc e, został mocno nadwyrężony. E, tak naprawdę budynek wymaga bardzo dużego wkładu pracy i dużych nakładów finansowych, żeby przywrócić go do dawnej świetności. E, tak jak powiedziałem, po prostu zależało mi na tym, żeby, żeby takie miejsce e, z tak e, ciekawą historią e, przywrócić do świetności.
Jak widzicie, rozpocząłem już prace remontowe, więc zdjęcia, które były przedstawiane w tym filmie, zostały wykonane w zasadzie tak zwanym ostatnim rzutem na taśmę. Póki nie padał jeszcze śnieg, udało mi się połatać dziury w dachu, tak żeby tą zimę budynek już nie, nie przeciekał i żeby nie dewastować tych, tej górnej kondygnacji. Dodatkowo rozpoczęliśmy z, z ekipą remontową wyburzanie tego pomieszczenia, które było do tej pory salą restauracyjną. To pomieszczenie było zaprojektowane tak, że panował tu taki dość ciężki klimat, w mojej opinii. Oczywiście to był klimat, który był bardzo e, lubiany w, w poprzednich dekadach, aczkolwiek no, w tej już e, myślę, że nie, nie sprawdzał się. Zatem e, zacząłem wy, wyburzać niepotrzebne ściany działowe, chcę powiększyć to pomieszczenie i, i zrobić z niego taką przestronną salę. Remont, który przeprowadzam, jeśli chodzi o tą salę restauracyjną, można raczej nazwać remontem generalnym. Ryciny na ścianach raczej nie, nie zostaną zachowane. No, musiałbym dostosować całą resztę do tych rycin, żeby jakoś to wyglądało. One były dopasowane do, do tego stylu, który tutaj do tej pory panował. No, moja decyzja jest taka, żeby przekształcić to pomieszczenie w bardziej nowoczesną salę, dlatego te ryciny też znikną. Także cieszę się, że zostały uwiecznione, no bo będzie to pamiątka do odtworzenia właśnie w waszym filmie. W zasadzie wspomagamy się osobą, która przedstawiła kilka fajnych wizji. Na podstawie tych wizji powstała ta ostateczna, chociaż mówiąc ostateczna, w zasadzie mówię nieprawdę, bo jeszcze ciągle pracujemy nad tą wizją. Także tak, pomaga nam ktoś, kto, kto ma smykałkę do tego, żeby projektować wnętrza. No a wspólnie z moją najbliższą rodziną omawiamy w zasadzie cały wystrój taki, jaki planujemy w przyszłości. Chcę w pewnym sensie osiągnąć taki efekt zaskoczenia, żeby, żeby, że tak powiem, zachęcać wszystkich ciekawskich do tego, żeby odwiedzili Leśną w przyszłości, kiedy już rozpocznę działalność i, i mam nadzieję, że mieszkańcy naszego miasta będą chcieli odwiedzić to miejsce, żeby zobaczyć chociażby metamorfozę, którą przeszło.
Jeśli chodzi o akcenty historyczne, to oczywiście te ciekawią mnie bardzo i staram się zbierać informacje o tej nieruchomości, o tym miejscu. Kilka informacji zdradziliście mi sami. Poleciliście mi również kontakt z panem Witoldem Olbrysiem, który ma pewną wiedzę na temat tej nieruchomości. Jak się okazuje, wielu mieszkańców naszego miasta miało też styczność z tą nieruchomością, nie tylko poprzez bywanie tu na różnych eventach, ale też i pracę na tym terenie czy w tym budynku. Także te informacje też do mnie docierają. Oczywiście rozmawiałem też z poprzednim właścicielem i, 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 z, i z poprzednimi właścicielkami, które prowadziły tutaj tak długo znaną nam z ostatnich dwóch dekad restaurację i hotel Leśna. Czy te akcenty historyczne będę wykorzystywał w przyszłości, w przyszłej funkcji budynku? Myślę, że w pewnym stopniu tak, chociażby poprzez zachowanie niektórych historycznych zdjęć i, i wywieszenie ich w odpowiednich miejscach, w pokojach czy na, na korytarzach. Myślę, że jest to bardzo prawdopodobne. Nazwa, która opisuje to miejsce, hotel Leśna, Leśna, restauracja Leśna, jest wdzięczną nazwą i myślę, że ją zachowam. Warto, żebym ją zachował, bo wszyscy w końcu znają to miejsce właśnie dzięki tej nazwie Leśna. No, oczywiście chciałbym otworzyć to miejsce najszybciej, jak tylko się da, bo, bo tak każdy dzień generuje koszty, chociażby teraz przez zimę w postaci ogrzewania czy podatku od nieruchomości, który jest dość znaczący za, za tą powierzchnię, która tu jest. Termin oddania w, oczywiście planuję w, w głowie, że, że, że będzie to wczesna wiosna. Jest to bardzo optymistyczny plan. Mam nadzieję, że uda mi się zakończyć wszystkie prace remontowe do tego czasu. No zobaczymy. No, na pewno chcę to zrobić dobrze, więc jakby ten termin ma dużą wagę, ale no, no nie jest to jakby główny priorytet. Przede wszystkim chciałbym um, zrobić wszystko, co sobie zaplanowałem i, i wtedy tak naprawdę zaprosić gości, zaprosić wielu mieszkańców na, na otwarcie tego miejsca. Dziękuję bardzo Państwu za uwagę i zapraszam do śledzenia dalszych losów tego miejsca.